Dzień dobry, witam. Do sprzedania mamy dzisiaj bardzo fajne auto, Honda C R V. Auto z dwa tysiące siódmego roku produkcji, ósma rejestracja, polski salon. Do tej pory miał jednych właścicieli. Najpierw chodził u pana adwokata, gdzie zakupił ten samochód, a później odkupiła jego siostra. Samochód z przebiegiem dwieście dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, to za chwilkę zobaczymy dokładnie. Na bieżąco serwisowany. Jak mówiłem, z polskiego salonu, egzemplarz totalnie bezwypadkowy, każdy element ma oryginalny lakier, nic nigdy nie było naprawiane, lakierowane. Samochód ma jakieś tam ubytki, bo teraz jeździła pani po mieście tylko, dziecko woziła do szkoły, także no gdzie tam, gdzie niegdzie są, to wszystko pokażę w dalszej części filmu. Ale egzemplarz naprawdę świetnie wyposażony. Mamy na wyposażeniu cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka, składane lusterka, oczywiście kontrola trakcji. Mamy parktronik z przodu, z tyłu, tempomat, klimatronik dwustrefowy, radio ze zmieniarką C D, fotochromatyczne lusterko wsteczne, mamy panoramiczny dach z elektryczną zasłonką, piękne skórzane fotele w jasnym, kolorek taki niebieściutki, habrowy, oczywiście podgrzewane fotele, mamy też ksenony, no taki brakuje w sumie w tym aucie nawigacji satelitarnej. Elektryczny fotel kierowcy oczywiście jest, także mamy bardzo fajne wyposażenie. Dobra, pokażę teraz wnętrze, później z zewnątrz dokładnie obejrzymy auto, no i na końcu odpalimy silnik, posłuchamy, jak pracuje silnik. Tu jeszcze mamy taki zestaw głośno mówiący przez Bluetootha łączony. Dobra, zacznijmy tutaj od kierowcy. Fotel ładny, nie jest zniszczony, czysty, pachnący samochód. Tu też boczki, wszystko ładne, zadbane. Bardzo ładne aluminiowe felgi. Opony tutaj mamy zimowe osiemnaście cali. Tu wezmę to z podłogi. Tu też bardzo fajnie, czysto zadbane. Tu też mamy zagłówek dorobiony z D V D, z monitorem. Tam jest też przewód, można podpiąć, a z tyłu jest jeszcze oryginalny zagłówek do tego samochodu. Oczywiście isofiksy. Przejdźmy do bagażnika. Zamknąłem się tu drzwi. Już. O, bagażniczek czysty, zadbany. Tutaj też od spodu ładnie, czysto jest, jest wyścielane. Roletka, tutaj mamy ten oryginalny zagłówek, a tam jest z tym D V D. Dobra, pokażę go z zewnątrz teraz dokładnie. Kolorek to taki habrowy, coś takiego. O, przybliżę go, proszę bardzo. Tak to się auto prezentuje.
Bardzo ładny lakier i fajnie, yy, znaczy kolorystycznie ładny, fajnie te felgi współgrają z tym tutaj lakierem. No i osiemnaście cali to yy, robi takie koło zawsze robotę. Yy, oczywiście napęd jest na cztery koła, tu wszystko jest sprawne, nie ma takiej rzeczy w aucie, co by nie działała. Fabrycznie te dymione tylne szyby, że opcja jak na polski, polski salon, to yy, ktoś wziął po prostu bardzo bogatą opcję. Silniczek też chodzi równiutko, za chwilkę go odpalę. No tak to się pięknie prezentuje egzemplarz. Tu cena oczywiście będzie, będzie dobra tego samochodu, bo tutaj ma troszkę do podrobienia lakierniczo, ale najważniejsze mechanicznie jest w naprawdę świetnym stanie. Hamulce, zawieszenie bez żadnego zarzutu. O, tak to mamy tutaj prezencję. Dobra, teraz pokażę, gdzie tutaj są jakieś... No tutaj to maska ładna, nie ma jakichś odbić. Tutaj jest zarysowanie, jak widzimy na tym. Tu jakieś na tym plastiku zarysowanie. Tu jest takie parkingowe obicie, ale ogólnie ten boczek jest bardzo ładny. I tu jest takie parkingowe mała wgnioteczka. Także tu jest ok. No zderzak z tyłu, to jak to zderzak, no ma parę tych wgniotek, tutaj jakieś ryski. Tu jest najgorsze, o, bo tutaj się pojawia rdza. I tutaj to trzeba by po prostu sobie zrobić tą wnękę, o, po prostu tutaj wziąć to, pomalować. Dobra, przejdźmy dalej. Tu na zderzaku też jakieś tam jest odbicie. Tutaj mamy to, ale ja widzę, że to by się spolerowało, bo to jest tylko takie gdzieś po słupku jakimś widać, że przeciągnięte, także auto nie było polerowane. Jakby go spolerować, to też by całkiem inaczej ten egzemplarz wyglądał. I tu jakąś wgnioteczkę taką mamy drobniutką. No i tutaj zderzak, tu z tych zaczepów o, wyskoczył. Trzeba by go po prostu tam na te zaczepy gdzieś tutaj wziąć, żeby to... No tutaj pani mówi, że dotknęła jakiejś bramy, jak wjeżdżała do samochodu. Znaczy, przepraszam, na podwórko jak wjeżdżała. Ten, a ogólnie jest naprawdę ok. No jest oryginalny lakier, bo cały sprawdzałem samochód, także żaden element nie był powtórnie lakierowany. Dobra, odpalmy go. Posłuchajmy silnika. No tutaj jeździłem tym autem, to tutaj wszystkie kontrolki, wszystko gaśnie. No dwieście dwadzieścia osiem tysięcy przebiegu. No tutaj od razu mamy na tym wyświetlaczu, tu pokazuje też Parktronic. Ops. Odwrotnie wlew paliwa. Już przechodzimy do silnika.
No, silniczek jak to Honda, no cóż, nic dodać, nic ująć. Cichutko, równiutko, na łańcuszku rozrządu, totalnie bezobsługowy yy, silnik. Tu mamy karteczki z wymiany olejów, także na bieżąco to było yy, serwisowane. No cóż, serdecznie zapraszam zainteresowanych na oględziny, na jazdę próbną, no i oczywiście do zakupu, bo naprawdę fajny egzemplarz w dobrej cenie i jeszcze pocieszy się ktoś, kto kupi idealne auto gdzieś na wieś, na rybki pojechać, na Mazury, napędy, wszystko działa, dobry silnik benzynowy, można też instalację L P G zamontować, także bardzo fajny egzemplarz. Serdecznie zapraszam do kontaktu, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.